Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na bardzo szybki i pyszny piernik świąteczny. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, robienie mojego piernika zacznę od utarcia jajek z cukrem. Do miski wrzucam trzy jajka, do których dodam szczyptę soli i jajka ucierać będę z pół szklanki cukru. Ucieram je na jasną, puszystą masę. Następnie do mojej jajecznej masy dodam sześć łyżek miodu i całość dobrze wymieszam. Następnie do masy jajecznej przesiewam mąkę. Tutaj mam trzysta dwadzieścia gramów mąki pszennej z trzema łyżkami kakao. I dobrze wymieszam. Kiedy mieszam jajka z mąką, dodaję również pół szklanki oleju. Moje szklanki są o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów oraz jedną szklankę mleka. Następnie dodaję łyżeczkę sody i piernik przyprawię łyżką cynamonu oraz dwoma łyżkami przyprawy do piernika. Całość ponownie wymieszam.
I tak przygotowane ciasto przelewam do keksówki. Ciasto piec będę w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza, funkcja piekarnika góra-dół i piekę je do suchego patyczka, około czterdziestu minut. Pamiętajcie, że każdy piekarnik piecze inaczej i czas pieczenia musicie dostosować do mocy waszego piekarnika. I tak się prezentuje mój piernik wyjęty z piekarnika. Teraz dobrze go wystudzę. Następnie wystudzony piernik przekroję na pół. Jak widzicie, pięknie jest upieczony w środku. W garnuszku podgrzałam szklankę powideł śliwkowych. Jak najbardziej możecie użyć swoich ulubionych. Wiśniowe również fantastycznie będą się komponować ze smakiem piernika. I powidłami smaruję spodnią część piernika. Następnie piernik przykrywam wierzchnią warstwą i leciutko dociskam. Piernik możecie teraz posypać cukrem pudrem z wierzchu lub polać czekoladową polewą. To jest moja ulubiona czekoladowa polewa, na którą zostawię Wam przepis w opisie filmu. Do tego piernika możecie zrobić ją z połowy porcji. Ja zawsze robię z całej. Polewa świetnie przechowuje się nawet przez tydzień w lodówce. Podgrzaną możecie wykorzystać do innych świątecznych wypieków. Polewa. Teraz zaczekam, aż moja polewa zastygnie i piernik będzie gotowy do krojenia.
I mój ekspresowy piernik jest gotowy. Jak widzicie, przyozdobiłam go suszonymi śliwkami, kandyzowanymi wiśniami oraz gałązkami rozmarynu. Ale jak najbardziej przyozdóbcie go według własnego pomysłu i uznania. Ja mam nadzieję, że przepis na ten piernik Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Jak zwykle dziękuję Wam z całego serca za spędzony ze mną czas. Wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!